Taniej nie znaczy lepiej. W teorii mamy tego świadomość, a w praktyce wybieramy instalację dwa tysiące taniej i często za to płacimy. Zastanów się, czy budując swój dom wybierasz najtańszego kafelkarza? W końcu kafelki są takie same, ale to jak ci je położy, będzie miało wpływ, czy te kafelki będą dla ciebie służyły, czy będą cię kłuły w oczy i będą odpadały. Bo tańsza oferta musi gdzieś oszczędzić, czy na złączkach, czy na kablach, czy na konstrukcji. Zanim podejmiecie decyzję, sprawdźcie dogłębnie, jak długo instalator jest na rynku. Czy ma ubezpieczające, czy dana firma korzysta z własnych ekip montażowych, czy jak większość rynku z podwykonawców. Dlaczego korzysta się z podwykonawców? Nie trzeba ekipy utrzymywać i nie bierze się odpowiedzialności za montaż, ale wiesz, kto jest ekipą montującą? Szukaj wiatru w polu. A ta cena? Oszczędzamy dwa tysiące złotych? Nieprawda. Oszczędzamy teoretycznie tysiąc złotych, bo z mojego prądu pięćdziesiąt procent dostajemy. Czy warto oszczędzać? Według mnie nie. W SunSol nie idziemy na skróty. Od trzynastu lat działamy na tym rynku i dostarczamy rozwiązanie efektywne, sprawdzone i bezpieczne. Wybierz nas.